Wybierając pompę ciepła, zwracamy uwagę na wiele parametrów, ale jeden element mam wrażenie, że traktujemy po macoszemu – hałas. A jak już sprawdzamy tą kwestię, to mam wrażenie, że niektórzy z nas błędnie odczytują informacje podawane przez producenta. To jest nowy odcinek HT Movie, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj porozmawiamy na temat hałasu emitowanego przez jednostkę zewnętrzną. Zapraszam. Każdy producent, tworząc swoje urządzenie, stara się, aby jego produkt spełniał najwyższe oczekiwania klienta. Stara się stworzyć urządzenie najcichsze, aby było przyjazne dla użytkownika, ale również dla osób mieszkających w sąsiedztwie. Wybierając pompę ciepła, zwracamy uwagę na wiele parametrów, analizujemy różne aspekty, w końcu spoglądamy na tabelkę, gdzie są podane decybele, ale niewiele nam to mówi. Nie wiemy, czy dana pompa jest głośna, czy jest cicha, czy dana wartość jest duża, czy mała. Zaczynamy porównywać z innymi producentami, ale dalej niewiele nam to wszystko mówi. Dlatego zadajemy sobie pytanie, o co w tym wszystkim chodzi. Aby rozpocząć rozmowę o hałasie, musimy wyjaśnić sobie dwa pojęcia. Moc akustyczna oraz ciśnienie akustyczne. Gdybyśmy rozmawiali ze sobą twarzą w twarz, nie za pomocą YouTube'a, to, co ja mówię, to, co wychodzi z moich ust, to jest moc akustyczna. To, co usłyszysz, to jest ciśnienie akustyczne z danej odległości. Dlatego, kiedy porównujemy urządzenia, musimy zwrócić uwagę, czy producent podaje hałas jako moc akustyczną, czy jako ciśnienie akustyczne z danej odległości. Żeby porównać urządzenia na tych samych zasadach, żeby było sprawiedliwie, poziom hałasu bada się na podstawie ustalonej normy, która określa konkretne warunki pracy pompy ciepła. Dlatego kolejnym elementem, który należy sprawdzić w materiałach producenta, jest odniesienie do obowiązującej normy.
Sugeruję, aby sprawdzać parametry urządzenia, które zawarte są w kartach produktu, a nie w materiałach reklamowych. Niestety te parametry, które podawane są w katalogach, czy prospektach, czy innych ulotkach, bardzo często różnią się od tych, które podawane są w oficjalnych dokumentach. Jeżeli już wiemy, gdzie szukać poprawnych parametrów i mamy świadomość, co to jest moc akustyczna i czym się różni od ciśnienia akustycznego, możemy zacząć porównywać pompy ciepła. Możemy szukać, która pompa jest głośniejsza, która jest cichsza, ale musimy sobie wyjaśnić jeszcze jedną rzecz, że poziom hałasu mierzony w decybelach to nie jest skala liniowa, tylko skala logarytmiczna. Dlatego różnice w odczytywaniu poziomu hałasu mogą być lekko problematyczne. Dla wyjaśnienia, w skali liniowej, jeżeli w lewej ręce mam 100 zł, a w prawej ręce będę miał 200 zł, oznacza, że w prawej ręce mam dwa razy więcej. Przy skali logarytmicznej, jeżeli po lewej stronie mam pompę ciepła o mocy 50 dB, to żeby po prawej stronie mieć dwa razy więcej, muszę postawić pompę 60-decybelową. I tutaj, żeby to zobrazować, wezmę na warsztat naszą pompę 9 kW. 9 kW pompa Heiztechnik generuje moc akustyczną na poziomie 50 dB. Już mamy wynik poprawiony, ale czekamy na potwierdzenie z ośrodka badawczego, dlatego skupmy się na tych 50 decybelach. 50 dB porównując z pompą, która ma 53 dB, to tak jakby postawić dwie nasze pompy w stosunku do jednej konkurencyjnej. 50 dB a 56 to tak jakby postawić 4 nasze pompy versus jedna pompa konkurencyjna. 50 a 60 dB to tak jakby postawić 10 naszych pomp w stosunku do jednej konkurencyjnej. A teraz wyobraźmy sobie szeregówkę z 10 domami, z 10 ogródkami i z 10 pompami. Hałas to naprawdę bardzo istotna kwestia.
Jeżeli chcemy porównać moc akustyczną z ciśnieniem akustycznym, musimy wziąć pod uwagę trzy aspekty zabudowy, które są określane współczynnikami Q2, Q4 oraz Q8. W każdej tej sytuacji dźwięk będzie rozchodził się inaczej, dlatego odejmowane wartości przyjmujemy według wyliczeń dla danego współczynnika. Możemy przeanalizować sytuację Q4, która powiedzmy najczęściej będzie spotykana. Jeżeli nasza pompa ciepła generuje 50 dB mocy akustycznej, to w odległości 2 metrów będzie słyszalna wartość 36 dB. Z odległości 6 metrów to już będzie około 30 dB, a z 8 metrów 27 dB. W drugą stronę działa to tak samo. Jeżeli producent podaje, że jego pompa ciepła generuje 35 dB z odległości 5 metrów, to tak naprawdę jest to pompa, która generuje hałas na poziomie 54 dB. Porównując do naszego urządzenia 50 dB a 54, to tak jak postawić trzy nasze jednostki versus jedna jednostka konkurencji. Jeżeli już mamy określone wartości poziomu hałasu, ale dalej za bardzo nie wiemy, czy jest to ciche, czy głośne urządzenie, podaję parę przykładów, żeby zobrazować poziom hałasu. Las to hałas na poziomie około 20 dB. Pokój mieszkalny to hałas mniej więcej około 40 dB. Nasza pompa ciepła Heiztechnik to hałas na poziomie 50 dB. Biuro, tam gdzie już mamy jakieś rozmowy, pracują różnego rodzaju maszyny, to hałas na poziomie 60-65 dB. Ruchliwa ulica to już około 80 dB. Koncert rockowy to hałas na poziomie około 100 dB, a start samolotu odrzutowego to około 140 dB. I tu się skala kończy, bo wszystko powyżej uszkadza nam słuch i nie podlega pomiarowi. Chciałbym zaznaczyć, że na rynku bardzo często znajdziemy pompy ciepła, które generują hałas na poziomie 60-64 dB mocy akustycznej. Rekordzista to nawet 74 dB.
Jeżeli macie więcej pytań co do hałasu czy do innych aspektów związanych z pompą ciepła, zapraszam do kontaktu z naszymi regionalnymi doradcami techniczno-handlowymi, którzy na pewno odpowiedzą na wszystkie Wasze pytania. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że udało mi się Wam przekazać parę fajnych i ciekawych informacji. Zachęcam do polubienia tego odcinka i do subskrybowania naszego kanału oraz zapraszam Was do odwiedzenia nas na Facebooku czy na Instagramie. Dzięki wielkie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Cześć.